Aha, promocja w Betclicu jest cały czas aktualna, słuchajcie, możecie zagrać kupon bez ryzyka. Jeżeli nie wejdzie, wróci do was kasa i zaraz powiem o tym nieco więcej. Witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście dziękuję wszystkim, którzy zostawili łapę w górę pod poprzednim filmem, bo rekordy bite po prostu i zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję serdecznie każdemu, kto klika. Jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Powoli wjeżdża świąteczny klimacik. Słuchajcie, zanim przejdziemy do konkretów, to tak jak mówiłem, promocja i konkursik. Jeżeli ktoś z was nie ma jeszcze konta w Betclicu, a założy je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyje kodu promocyjnego obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, to możecie sobie stworzyć pierwszy kupon, obojętnie jaki, za 57 zł. Obojętnie jakie kursy, obojętnie jakie dyscypliny. Jeżeli nie wejdzie, wróci do was 5 dych, które możecie od razu wypłacić. Świetna promka dla nowych graczy, bo nie trzeba grać dalej, nie trzeba obracać. Jeżeli ten pierwszy kupon okaże się wygrany, również kasa jest wasza, nie musicie dalej grać. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Rejestracja to 2 minuty i można działać. Słuchajcie, lecimy jak zawsze z konkursem. Do zgarnięcia będzie jak zawsze 5 dyszek i co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? To co zawsze, subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, właśnie zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Wolverhampton a Chelsea. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica. Typujemy do godziny 19, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli takie standardowe zasady. I słuchajcie, mamy na dzisiaj 3 kupony i zaczniemy sobie od kuponu Wojtka. Wojtek dwa kupony podał na naszym kanale, dwa kupony trafił, widzicie je teraz tutaj. No dzisiaj trzymamy kciuki, żeby w końcu udało się 3 kupony z rzędu trafić komuś z was, kto tutaj podrzuca te kupony, bo ja powtarzam, to nie są moje kupony. Nie wiem, tak niektórzy oglądają film, że pod powiedzmy weekendowym, niedzielnym filmem widzę komentarze, tylko jeden kupon ci siadł. No to no nie bardzo, bo to nie są moje kupony, także jeżeli już chcecie, nie wiem, ktoś chce komentować, to lepiej posłuchać dokładnie niż potem samego siebie w błąd wprowadzać. Dobra, lecimy z dubelkiem od Wojtasa. Mamy tutaj dwa zdarzenia z kursem łącznym 2,48, czyli nieco ponad podwojenie, 289 zł stawka, 630 zł do wygrania. Mamy Botim Tuskora w meczu pomiędzy Werderem a Borussią i zwycięstwo Realu Madryt. Forma Borussii Dortmund jest ostatnio daleka od ideału, 1-2 z Kolonią, remisy 1-1 z Lazio i Eintrachtem, a na koniec paskudna porażka 1-5 ze Stuttgartem na własnym stadionie. Gra już byłej ekipy Luciana Favra, zwłaszcza w defensywie, nie powala. Przeciwnicy z łatwością znajdują drogę do bramki rywali. Teraz przyjdzie czas na mecz z Werderem, który w tym sezonie na własnym obiekcie za każdym razem trafiał do siatki rywala i tutaj Wojtek spodziewa się po prostu both team to score'a, czyli goli po obu stronach. Minimum jeden gol od Werderu, minimum jeden gol od Borussii i ten zakład siada. Drugi typ, forma Realu nagle i niespodziewanie wystrzeliła w górę. Wszystko zaczęło się od Ligi Mistrzów, kiedy w decydującym meczu królewscy pokonali Borussię Mönchengladbach. Później przyszedł czas na derby Madrytu, gdzie również Real nie dał żadnych szans Atletico. Kolejny mecz z rodzaju tych trudnych również powinien okazać się szczęśliwy dla Zidana i spółki. Widać, że odzyskali oni radość z gry, a w tej sytuacji Real jest trudny do zatrzymania. Tutaj Wojtas gra czyste zwycięstwo Realu po kursie 1,50 i tak jak mówiłem, nieco ponad podwojenie, bo z 289 zł robi się 630 i ja mocno trzymam kciuki, żeby tutaj trzeci kupon z rzędu został trafiony I po prostu, żeby ta passa została przedłużona. Dalej mamy, moi drodzy, kupon od Przemysława, trzy zdarzenia z kursem łącznym 3,68, tutaj 260 zł stawka i 841 zł do wygrania, kursy 1,49, 1,74, 1,42 i już zobaczymy, o co tutaj chodzi. Druga liga szwajcarska zawsze oznaczała overy i nie inaczej powinno być w starciu między Xamax a Thun. Gospodarze lubią pobawić się w overy, o czym świadczy ich ostatni mecz na własnym stadionie, przegrany 2-4. Warto jednak spojrzeć na gości, którzy w meczach z rywalami z dołu tabeli pokrywają over 2,5 goli w pojedynkę. Przykładami mecze z Chiasso i Wil. No tutaj zdaniem Przemysława minimum 3 gole w tym spotkaniu po dosyć niskim kursie 1,49. Dalej mamy zwycięstwo Herthy po kursie 1,74. Hertha Berlin i Mainz są obecnie na dwóch zupełnie różnych biegunach. Gospodarze od trzech meczów są niepokonani, a grali z mocnymi rywalami Bayernem, Unionem Berlin i Mönchengladbach. Goście z kolei przegrali ostatnie dwa bardzo ważne mecze z bezpośrednimi rywalami do utrzymania, z Kolonią i Arminią Bielefeld. Zdaniem Przemysława na tę chwilę Hertha jest za mocna dla swoich przeciwników i na własnym stadionie powinna spokojnie sobie z nimi poradzić i zgarnąć w końcu kolejne 3 punkty. Tutaj po prostu czyste zwycięstwo Herthy po kursie 1,74. I na koniec Lazio na przestrzeni ostatnich 5 wyjazdowych meczów aż czterokrotnie traciło gola. Również w meczu z Benevento mogą mieć kłopoty z utrzymaniem czystego konta, gdyż gospodarze potrafili strzelić gola Juventusowi, Napoli czy Bolonii. A to świadczy o tym, że nawet jeśli defensywa nie gra za dobrze, to ofensywni gracze próbują to nadrobić. Lazio nie jest w obronie idealne, nie ma tam monolitu, lubi tracić gole i tutaj Przemysław liczy na to, że w wyjazdowym starciu z Beniaminkiem również do tego dojdzie. Trzy propozycje, 3,68 kurs ogólny, 260 zł stawka, 841 zł. Pierwszy kupon od Przemysława, trzymam mocno kciuki, żeby został po prostu trafiony, niech tutaj wszystko się zazieleni. I na koniec dzisiejszego filmu i dzisiejszych kuponów, kupon od Grzegorza, 4 zdarzenia, czyli takie już nieco większe AKO, 5-0 kurs ogólny, 125 zł na stawce, równe 550 zł do wygrania. Mamy zwycięstwo HSV, mamy zwycięstwo Chelsea, mamy zwycięstwo Grasshoppers i mamy Manchester City połowa, koniec spotkaniu z West Bromwich. No i pędzimy. HSV Hamburg wykonuje już któreś podejście do powrotu do Bundesligi. Za każdym razem nieco im brakuje, jednak w obecnym sezonie trzymają się w czubie tabeli ze stratą zaledwie 2 punktów do liderującego Kiel. Teraz zagrają na własnym obiekcie z Sandhausen, które zajmuje jedną pozycję ponad strefą barażową i to jest mecz, który faworyt powinien wygrać, jeśli myśli na poważnie o awansie. Zdaniem Grzegorza HSV poradzi sobie ze swoimi rywalami, zwłaszcza że mają z nimi rachunki do wyrównania za czerwcową porażkę 1-5, więc tutaj czyste zwycięstwo HSV. Dalej czyste zwycięstwo Chelsea Londyn w meczu z Wolverhampton. Chelsea Londyn nie spisała się zbyt dobrze w starciu z Evertonem. Teraz czeka ich wyjazd do Wolverhampton, który również nie zapowiada się na prosty. Jednak tutaj Grzegorz nie sądzi, aby Chelsea zagrała drugi z rzędu taki słaby mecz. Zawodnicy Chelsea są bardzo kreatywni, lepsi technicznie i powinni pokazać na boisku, że miejsce w czołówce tabeli Premier League jak najbardziej im się należy. Kolejna propozycja na czyste zwycięstwo i trzecia propozycja na czyste zwycięstwo. Grasshoppers Zurich to zdecydowanie faworyt drugiej ligi szwajcarskiej. Obecnie Liderują tabeli z przewagą 4 punktów nad Toon. Teraz czeka ich mecz z czerwoną latarnią Liki i Chiasso. W poprzednim sezonie faworyci bez kłopotu sobie z nimi radzili, wygrywając 2-0 i 2-1. Nic nie wskazuje na to, żeby Grasshoppers mieli się tym razem wykoleić, zwłaszcza że mecz z tak słabym rywalem no, muszą po prostu wygrać, jeśli chcą tu zostać na czele stawki, czyli trzecia propozycja na zwycięstwo faworyta. Mamy na razie trzy propozycje na zwycięstwa faworytów i na koniec Manchester City prowadzenie do połowy, zwycięstwo na koniec meczu. Manchester City kolejnych rywali ze słabszej półki niemalże masakruje. 3-0 z Marsylią, 2-0 z Fulham czy 5-0 z Burnley. To wyniki, które wyraźnie pokazują wyższość obywateli nad tymi słabszymi rywalami. Teraz zmierzą się z bardzo słabym w tym sezonie West Bromwich. I zdaniem tutaj Grzegorza gospodarze szybko wybiją gościom chęć do gry. Szybkie dwa gole w pierwszej połowie powinny szybko zamknąć ten mecz i zdaniem Grzegorza Manchester City będzie prowadził do przerwy i wygra po prostu całe spotkanie. I tutaj, moi drodzy, tak jak mówiłem, kurs łączny 5-0, 125 zł na stawce 550 zł do wygrania. Jest kilka propozycji, pamiętajcie, że nic pewnego tutaj nie będzie. Muszę powtarzać to co film, bo żeby nie było po prostu pretensji do chłopaków, którzy podrzucają swoje kupony. To są propozycje innych graczy, takich graczy jak wy i po prostu tutaj próbują swoich sił ze swoimi kuponami i ja trzymam kciuki, żeby jak najlepiej to wychodziło, ale jeżeli chcecie coś kopiować, to zawsze sobie przemyślcie po swojemu, czy waszym zdaniem też to jest dobre i wtedy ewentualnie wrzucać na kupon. A ja na dzisiaj dziękuję za oglądanie do samego końca, zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zapraszam do naszych grup, linki są w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie, bo 5 dyszek poleci do kogoś z was i słyszymy się zapewne jutro, bo jeszcze więcej meczów. Trzymajcie się, na razie.